Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku, znaczy dopiero w pierwszym odcinku naszych ukochanych zwariowanych. W tej serii będzie się dużo działo, takie jak na przykład no przygody nasze, taka jakby animacja albo jakiś filmik, no po prostu bawienie się, po prostu nasze przygody z naszego zwariowanego życia. Jeśli film, ten filmik Wam się spodoba, to koniecznie zostawiajcie łapencję w górę i subiki z dzwoneczkiem, bo to mnie będzie motywowało, motywowało do, wie, do większej współpracy z Wami i filmików oraz właśnie serii zwariowanych. Dobra, to ja się już z Wami żegnam. To już moje wszystkie chyba wiadomości, które miałam powiedzieć. Życzę Wam miłego oglądania. No i do zobaczenia. To koniec mojej wypowiedzi, a teraz zapraszam Was na odcinek, na pierwszy odcinek Zwariowanych. Zapraszam. Rano. Mm, same nudy. Nudzi mi się. Ciekawe, co tam u zwariowanych na górze. Mm. Nikt nie chce iść po perukę do mnie. X D D D D D D D D D D. Czemu nikt nie chce iść do mnie do, po perukę? A do mnie po smaczną pizzę. No a do mnie do pysznej kawiarenki z różnymi rzeczami. Dziwne, w tej kamienicy w ogóle nie ma zwierząt. Ech, skandal jakiś. Tymczasem, co słychać u zwariowanych na górze? Mm. Uff, znowu mi się nie chce. Całe wszystko dom. Hej, jestem Ala, czyli pani tego domu. Zawsze muszę wycierać podłogi, wszystkie kurze i wszystko, wszystkie papierki, które są porozwalane na ziemi. Nie wiem dlaczego. Zostawiajcie łapkę w górę, jak uważacie, że to jest nieposłuszne.
A ja jestem Oliwia. Uwielbiam sport. To, to jest mój ulubiony, to jest moje ulubione hobby. A w przyszłości mam zamiar zostać koszykarką i bym bardzo chciała być, występować na jakichś zajęciach. Chodzę teraz na zajęcia taneczne i bym bardzo chciała występować w jakichś teledyskach, aby tańczyć. Hej, nazywam się Piotrek. Każda dziewczyna się za mną ogląda, nawet ta brzydka i ta najpopularniejsza w szkole. Oczywiście trwają jeszcze wakacje. Kto lubi wakacje, zostawia łapkę w górę. A ja jestem Emma. Dobry aniołek. Uwielbiam robić dobre uczynki, ale sprzątać nienawidzę. A ja jestem Marta, czyli taka oryginalna lala lol. Niczego nie wyczekuję od innych, po prostu żyję swoim życiem. Hmm, co się dzieje? Co jest? Um, o, to wy, cześć. Ja jestem Asia. Jestem taka, taki trochę śpioch ze mnie. Każdy, kto przychodzi, nazywa mnie śpiochem. Nie wiem czemu, ale pewnie dlatego, że bardzo długo śpię. Um, a ja jestem Chloe. Czyli jak standardowo imię mówi, stara, nudna baba. Nic mi się nie chce robić. Jestem strasznie leniwa. Nie wiem czemu, ale strasznie jestem leniwa. Cześć, a ja jestem Pola Środek. Jestem główną bohaterką tych odcinków. Niestety moja, moje ciało umarło w pierwszej serii. Przepraszam. Bardzo uwielbiałam tą serię, ale zmniejszyłam się do rozmiarów mniejszych. A ja jestem Lily Queen, czyli ultra rzadka laleczka. Znalazłam się w Winter Disco Lil Schoolie, ale mam farta. A ja jestem Ala, czyli oryginalna, taka fajna Ala, która lubi się ze wszystkimi bawić.
Mm. O, i się zaczęło, a ja jeszcze nie jestem przygotowana. O Jezus. Dobra, nieważne, pójdę z takimi włosami. I tak, tak chodzę, to mój look na co dzień. Hej, uwiel... jestem Baby Metal, czyli laleczka, która była na zapowiedzi Zakręconych. Oczywiście ja jestem taka metalowa bardziej laleczka, która żyje swoim życiem, nie obchodzą jej rozkazy dorosłych. Idź spać na przykład o dwudziestej drugiej, no albo nie słuchaj takich piosenek. Żyję własnym życiem, nie przeszkadzają mnie przekleństwa, tak właściwie to sama przeklinam. Jestem bardzo, bardzo, bardzo zła. Uwielbiam piosenki metalowe. A ja jestem Paulina, czyli jestem taka modnisia. Uwielbiam się stroić w różne sukienki. Jak widzicie, ja teraz jestem w sukience. No a ja jestem Florentyna. Każdemu wydaje się, że to dziwne, że ja mówię, ale jednak cuda się zdarzają. W takim świecie to możliwe. Dziesięć minut później. No hello, czemu nikt się nie rusza? Obudźcie się, trzeba posprzątać. No oczywiście, że trzeba posprzątać. Co tu się dzieje? Jakieś pierdołki. Oczywiście, że trzeba posprzątać. Ludzie, no weźcie się do roboty trochę. Jezu, Jezu, spokojnie. Nie o... Jezu, dobra, spokojnie. Może ja nie posprzątam, ale ktoś inny. Ktoś inny? No wiesz co, koniu? Nie spodziewałam się tego po tobie. Nawet konie nie sprzątają po sobie. Współczuć tylko człowiekowi. Dobra, idź już do swojego gniazda. Jezu, dobry.
Dobra.
Niecierpliwa. Niecierpliwa jesteś. No właśnie. Ej, czemu, yy, czemu nie chcesz, czemu nie chcesz, yy, aby koń sprzątał? Właśnie chcę, żeby koń sprzątał, ty głucha. Nie jestem głucha, dobra, nieważne. Musimy tutaj posprzątać, bo... Ło... No, jak widać, wszystko jest porozwalane. Nawet nie chce mi się, nawet nie chce mi się, nawet nie chce mi się, yy, nawet nie chce mi się ten, mm, sprzątać. No ale dobra, zrobimy to. Mm, no właśnie.
Dobra. Ja babeczki posprzątałam, sobie tylko podłogę umyję i wszelkie kurze wytrę. Dobra. Wreszcie mogę odpocząć. Ja idę się zrelaksować na pysznego rogalika oraz kawę. A wy zostawiam was tu samych. Dzień dobry. Dzień dobry. No to nieźle. Super. A, w ogóle muszę wam się przedsta- przedstawić. Jestem Laura. Perfekcyjna. Każdy mnie nazywa perfekcyjną, bo u mnie wszystko musi być na perfekt. Dobra. To zbieramy się, idziemy do łóżka. Idziemy spać. Nie, ja idę spać. Spać. Serio. Jezu, niedobrze mi jakoś. Nie wiem, zajadłam klopsy. Klopsy? Jakie klopsy? No, tej pani. Pani Marysi? Tak, tej naszej sprzątaczki. Mm. O Jezus! Jezus! Ciąg dalszy nastąpi.